Cześć Wam. Chciałbym tutaj Wam przedstawić Ursusa, którego zmodernizowałem i zrobiłem na wyścigi traktorów we Wielowsi koło Pakości. Ursus to model 1212, przerobiony przeze mnie całkowicie na model 1614. No i parę słów o modyfikacjach tego Ursusa, tak bez przeciągania. Zacząłem od rozebrania całego Ursusa w mak i składania. Wpadła turbosprężarka, oczywiście korby, tłoki, pod turbinę, gniazda prowadnice, gumy uszczelniacze zaworowe, wpadła turbosprężarka, dość duży intercooler na całą chłodnicę. Duże, mocne sprzęgło od Ursusa 1634, wysokie koła w przodzie. Parę słów, przerobione przedni napęd, czyli planety na wzmacnianych łożyskach, poszerzanych igiełkach. Gdzieś tam na YouTubie będzie można zobaczyć filmik jakiś tam właśnie z prac przy tym. Dalej, może przejdźmy tutaj. Silnik został wyposażony w pompę od silnika Martina. Ten silnik też jest Martin, tylko od silnika Martina z większą pojemnością skokową, czyli silnik taki był kładzony w Bizona BS-a bądź w Ursusa 1934. Pozwoliło nam to osiągnąć moc gdzieś około 175 koni. Aczkolwiek ta pompa jest troszeczkę już podtarta, nadaje się do regeneracji, ale dobrze Ursus na razie na niej śmiga, jest podkręcona dawka paliwa na te właśnie wyścigi. Dalej w Ursusie modernizacja przedniej osi polegała na zmianie układu kierowniczego całkowicie na nowy typ, czyli orbitrol pod kierownicą, żeby tu było jak najbezpieczniej, siłownik skrętu przy osi, wspawany mocno uchwyt przy osi przedniej. Potem modernizacja skrzyni pośredniej, czyli włączanie obrotów wałka WOM 540 na 1000. Też to bardzo ciekawie, pomysłowo i prosto zmodernizowałem. Przejdźmy dalej. Hamulce dwuobwodowe na przyczepy, załóżmy teraz te nowego typu, też dobrze hamują się, spisuje, były sprawdzane. Zaraz koło hamulcy, koło tego zaworu skrzynia biegów czterobiegowa, czyli od Ursusa 1224 bądź 1212, czyli oryginał od tego modelu. Przerobiona na najszybciejszą, czy polegało tam na zmianie dwóch par kół zębatych po prostu i zmianie biegów. Czwórka jest tam, gdzie trójka, trójka jest tam, gdzie czwórka. Przejdźmy dalej.
<laughs> Zawieszenie tylnie też zostało zmodernizowane, czyli ramiona hakowe trzeciej kategorii, żeby te zaczepianie było łatwiejsze tych maszyn, żeby po prostu lepiej się pracowało tym ciągnikiem. Zaczep górny jest też zaczepem dolnym. Ze względu na to, że nie było zaczepu dolnego, po prostu już w koszty nie chciałem wchodzić i zrobiłem tak, zmodernizowałem. Wydaje mi się, że dużo mocniejszy jest ten zaczep do jakichś maszyn, do tandemów czy do różnych innych maszyn. Teraz tak, koła może troszeczkę łysawe, ale najwyższe, no bo jak na wyścigi, no to wysokie koło, to traktor szybko jedzie. Koła najwyższe, tutaj był problem ze zgraniem przedniego napędu, czyli osi przedniej, ale sobie poradziłem, zmieniłem koła zębate w tylnym moście, założyliśmy troszeczkę wyższe koła do przodu, także jest to zrobione praktycznie na zero. W ciągniku ciągnik dostał właściwie wzbogaconą całą hydraulikę, czyli hydraulika elektrohydrauliczna, rozdzielacz hydrauliczny trzysekcyjny, sterowany z kabiny, z taką ładną skrzyneczką od Neptuna. Tutaj to dość ładnie wyszło w takim starym stylu. <laughs> Nie wiem, jeszcze nie było próbowane, raz tam pług założyłem i przewróciłem go w prawo, w lewo, także działa. Myślę, że będzie to dobrze działał. W ciągnik też wpadł hamulec osi przedniej tarczowy, żeby wyhamowywać go z prędkości, bo gdzieś około mamy prędkość 50 km na godzinę tego ciągnika. 49, 52, dokładnie nie wiem, zmierzymy może to zaraz i zobaczymy dokładnie według nawigacji jakiejś takiej lepszej, ile ten ciągnik jedzie. Kabina cała wygłuszona, wytapicerowana przeze mnie, już bardziej tego nie szło wygłuszyć i wytapicerować, także też to tak po kosztach trochę zrobiłem, własnymi takimi, że tak powiem, działaniami. Myślę, że Ursus dość innowacyjny, ładnie się jeździ, szybko przyspiesza, dobrze chodzi, w miarę cicho i jest ok. Parę słów jeszcze o kabinie. Leciutko przyciemniliśmy szyby, żeby to aż tak mocno w oczy się nie rzucało. Nie było gdzieś problemem przy policjancie na drodze. Lepiej się pracuje o słońcu. Ciągnik został wyposażony w konkretne oświetlenie LEDowe. Właściwie to musiał policzyć, ile tych halogenów, bo już zapomniałem. Także dużo, dużo tych świateł jest, ładnie się tym w nocy jeździ, pracuje. Mamy tutaj oryginalny praktycznie żółty kolor Ursusa, ale taką moją nazwę sobie wymyśliłem, Ursus Deluxe 1614 Sport Edition z niedźwiedziem, bo wiadomo, że niedźwiedź tam po jakiemuś dokładnie nie wiem, to Ursus to niedźwiedź, także wpadł tu niedźwiedź, było miejsce na masce, bo maska została prosta, nie ścięta, także można było sobie tutaj Misia przykleić na maskę i dość ładnie to wygląda. Słuchajcie, dla lepszej trakcji ciągnik został wyposażony w dociążenie przedniej osi. To też oryginalne obciążniki od Ursusa 1614. Dociążenie tylnej osi i taki jeszcze tutaj jest megament, włączany napęd w trzech pozycjach z hamulcem, wyłączany na stałe lub włączony na stałe na polu, że jak po prostu hamujemy tym ciągnikiem, to włącza nam się ten napęd, żeby wyhamować równo wszystkie cztery koła. No i jeszcze jest wyposażony w gniazda do kół bliźniaczych, oczywiście jest do niego cały komplet kół bliźniaczych do uprawy ogólnie agregatem pod jakieś tam warzywa, buraki, żeby nie gnieść, nie robić kolejn. Całe modernizacje tego traktora, ogólnie tego ciągnika, jeżeli chodzi o silnik, polegały na dołożeniu tej turbosprężarki, ale tutaj mam takie pytanie i ogólnie chciałbym tutaj powiedzieć o pompie wtryskowej. Jeżeli ktoś by umiał zregenerować dobrze pompę wtryskową od silnika od Ursusa 1934, fachowcy wiedzą na pewno, jaka to jest pompa, z pompką zasilającą z boku, to może niech się ktoś do mnie odezwie, bo ta pompa wymaga regeneracji. Może ktoś ma taką pompę nową, czy tam w idealnym stanie, chętnie bym odkupił i żeby to lepiej jeszcze działało. Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, na tej pompie silnik dysponuje mocą około 175 koni, aczkolwiek dokładnie tego nie wiem, nie był hamowany ani nic, po prostu czuję to przy maszynach, ale jest leciutko pompa podtarta i te 175 koni ma dopiero gdzieś przy 2300, 2400 obrotów, nie? Jeżeli byśmy mieli tą pompę lepszą, to byśmy mogli już ten moment obrotowy szybszy przy niższych obrotach po prostu wzbudzić tu w tym silniku.